Wunderkidclub.
Cześć, tu Marta.
Cześć, to Natalia.
Witamy Was w podcaście Wunderkidclub. Dzisiaj zajmiemy się znowu tematem dwujęzyczności zamierzonej, ale dzisiaj będziemy rozmawiać troszkę pod innym kątem o tej, o tej dwujęzyczności, czyli będziemy mówić o wyzwaniach i problemach związanych z wprowadzaniem jej rzeczywiście w życiu. Natalia na co dzień robi to ze swoimi córkami, więc ma tych doświadczeń dużo i przemyśleń i dzisiaj podzieli się tymi, powiedzmy, ciemniejszymi stronami e, <laughs> dwujęzyczności zamierzonej, żeby nie było tak różowo, że to jest wszystko takie wspaniałe i wychowujemy sobie małych po prostu e, poliglotów i geniuszy, którzy e, będą, nie wiem, posługiwali się wszystkimi językami świata, tak?
I przemyśleń. Może wychowujemy, może nie wychowujemy.
Może nie, ale na pewno są jakieś związane problemy z tą dwujęzycznością i no i jakie to są wyzwania?
Są. Są, są. Jest kilka takich wyzwań, jest jakaś tam nawet kontrowersja, która się pojawia regularnie na temat dwujęzyczności zamierzonej. Przede wszystkim taką pierwszą rzeczą, o której ja bym powiedziała, zanim w ogóle zaczniemy, to żeby przemyśleć sobie, jak to wpłynie na naszą rodzinę, na nasze funkcjonowanie w rodzinie.
Mhm.
I myślę tutaj <clears throat> o takiej sytuacji, kiedy będę mówiła mama, bo to zazwyczaj mama wprowadza tę dwujęzyczność zamierzoną, to ona pracuje bardziej z dziećmi niż tata, ale jeżeli tata tosiowie są, to oczywiście <laughs> to też są, nie dyskryminujemy i to też są nawet informacje, wiadomo.
Mhm. Nie dyskryminujemy tatusiów.
Ale przyjmijmy, że jest to mama, tak? Mama zamierza wprowadzać dwujęzyczność zamierzoną.
Mhm.
Zazwyczaj wprowadza się ją w tym systemie O P O L, czyli One Parent, One Language, czyli że to jeden rodzic mówi <clears throat> w danym języku.
Okej.
I teraz mm, problem może pojawić się w sytuacji, kiedy drugi rodzic nie mówi w tym samym obcym języku.
No właśnie.
Tak?
Mhm.
Czyli są, zazwyczaj mówimy do dziecka w obcym języku przy tej y, dwujęzyczności zamierzonej w domu, w sytuacjach domowych, tak? Bo kiedy dziecko jest w placówce, wtedy no, nie, nie realizujemy tego.
Mhm.
Jesteśmy w domu i y, załóżmy taka sytuacja, siedzimy przy obiedzie, mama rozmawia z dziećmi w tym języku obcym, a tata nie zna tego języka.
Mhm.
I tata jest kompletnie wykluczony z, z komunikacji, sytuacji komunikacyjnej.
Mhm.
On nie wie, co mama mówi do dziecka. Oczywiście mama może tacie wtedy przetłumaczyć, wiesz, powiedziałam mu to i to i to, ale jest to sytuacja bardzo sztuczna, bardzo nienaturalna.
Mhm. To jest taka wręcz jakaś tajemnica, że one mają jakieś swoje...
Dziwna, w ogóle taka mm, nienaturalna.
Mhm.
To nie, nie ma takiego naturalnego, wspólnego bycia ze sobą, bo gdzieś jest pośrednik, którym jest ta mama i tak mama jest obciążona byciem pośrednikiem, tata jest obciążony tym, że jest wykluczony.
Tak. Mhm. Tak.
I to są...
Tak sobie teraz pomyślałam, to jest w ogóle mm, nie, nie, nie związane może z samą dwujęzycznością zamierzoną, ale to musi być też wyzwanie wszystkich rodzin naturalnie dwujęzycznych, jeżeli to ta druga osoba nie zna języka swojego męża na przykład, tak?
Na pewno.
Czy tam żony.
Na pewno. A dlatego bardzo często pary, które posługują się dwoma różnymi językami, najczęściej mówią ze sobą po angielsku.
Też żeby mieć jakiś wspólny, tak.
Tak, żeby mieć wspólny język.
Ale z dziećmi mogą już rozmawiać, z...
Z dziećmi mogą tak.
czyli mają swoje takie mini światy, można powiedzieć.
Mają swoje mini-światy, ale wtedy, kiedy spotykają się wszyscy razem, to zazwyczaj mówią po angielsku, tak?
Tak. Mhm.
Więc to dziecko chłonie już w ogóle jeszcze więcej języków.
Mhm.
Mm, no ale załóżmy, mówimy teraz o tej dwujęzyczności zamierzonej. I, i co wtedy? Bo takie sztuczne sytuacje to nie są dobre sytuacje.
Mhm.
Poza tym takie sytuacje bardzo szybko zmęczą rodziców i mm, to spowoduje rezygnację z tego, z tego pomysłu.
Mhm.
Tutaj trzeba być kreatywnym i trzeba wymyślić sobie, jak w takim razie będziemy to realizować. Jeżeli tylko mama zna dany język, to może niech mama mówi, trochę zastosuje sposób wprowadzania dwujęzyczności time and place, czyli miejsce, czas i miejsce. I na przykład niech to będzie, dobra, to teraz codziennie mama między siedemnastą a osiemnastą idzie do pokoju bawić się z dziećmi i to robi tylko mama i wtedy ona mówi po, w tym obcym języku. Albo tylko wtedy, kiedy taty nie ma w domu, żeby tata się nie czuł wykluczony, tak?
Okej.
No, jakiś sposób może można wymyślić, ale na pewno trzeba to mocno sobie przemyśleć. U mnie nie ma tego problemu u nas w naszej rodzinie, ponieważ mój partner mówi po niemiecku też. On nie mówi do dzieci, ale on wszystko rozumie, on potrafi reagować i ta nasza rozmowa jest naturalna.
Mhm.
Ja mówię po niemiecku, on mówi po polsku, ale rozumiemy się nawzajem.
Czyli rozumiem, <clears throat> że wy na przykład siedząc przy stole i ty, kiedy mówisz coś do dziewczynek po niemiecku, to tata może odpowiedzieć na to, co ty powiedziałaś, tylko tyle, że po polsku. I to tak to się odbywa i dla nich to nie jest żaden...
Tak, tylko po polsku. I żaden problem. I wtedy dziewczyny mówią coś tacie po polsku, mi różnie, mieszają po polsku, po niemiecku, albo w ogóle mieszają w jednym zdaniu różne słowa z różnych języków, ale to nie wyklucza taty z naszej komunikacji.
Mhm. Mhm. Tak.
I wydaje mi się, że to jest kluczowe i, i jest to bardzo ważny punkt, ponieważ dwujęzyczność zamierzona jest świetna, ale jeżeli to ma powodować problemy jakieś w rodzinie albo dysharmonię w rodzinie, to myślę, że nie, są nadrzędne wartości.
To nie.
Myślę, że jakby jakość komunikacji w rodzinie jest ważniejsza niż ambitne plany rodziców.
Mhm.
Nie? No.
Mamusi.
<laughs> Ambitne plany mamusi.
<laughs> Tak, czyli przede wszystkim e, ciepłe, dobre relacje, dobra komunikacja, a dwujęzyczność zamierzona, o ile tego nie zaburza. Tak?
O ile tego nie zaburza, tak, tak, jak najbardziej.
Jasne.
To jest chyba pie- pierwszy punkt i najważniejszy, bym powiedziała. Mm.
E, Okej, no to jakie są inne wyzwania? Bo na pewno rozumiem, że to nie jedyne pewnie.
No niestety nie jedyny, <laughs> niestety nie jedyny jest tego trochę.
<laughs>
Kolejne wyzwanie to jest takie wyzwanie, które też trzeba sobie chyba przemyśleć, um, które jest związane bardziej z naszymi emocjami, z, bardziej z tym, jak my się czujemy, a nie z trudnościami, że tak powiem, technicznymi. Chodzi mi tutaj o skrępowanie, ewentualnie wstyd w sytuacjach, kiedy komunikujemy się z dzieckiem przy innych ludziach. W takich sytuacjach jak na placu zabaw, u lekarza, przy innych rodzicach, których dobry, dobrze nie znamy, albo przy znajomych, którzy nie wiedzą może, że stosujemy tę dwujęzyczność zamierzoną.
Mhm. Mhm.
Co wtedy? Są takie myśli oczywiście, co kto sobie pomyśli, że może nas ocenią, że może jesteśmy jakimiś nawiedzonymi rodzicami przeambitnionymi, a może ktoś na przykład akurat zna ten język, a my powiemy coś nieidealnie, albo zrobimy jakiś błąd, albo nie tak zaakcentujemy i ktoś powie, no niby mówi po tym niemiecku, ale <laughs> ten niemiecki to taki średni, tak?
Mhm. Tak. Okej. No tak. Mhm.
I to są te wszystkie nasze obawy, które są związane z tym, co inni o nas pomyślą, czy my chcemy w ogóle, musimy zdecydować, czy chcemy i czy potrafimy ściągnąć na siebie uwagę czyjąś, czy możemy ją wytrzymać, czy, czy raczej nie lubimy tego.
Mhm. No i pewnie o ile ktoś nie jest taki zupełnie odporny, może są ta, takie osoby, które się w ogóle nie przejmują tym, co ktoś pomyśli. Tak, tacy byśmy pewnie wszyscy chcieli być, tak sobie wyobrażamy, ale prawda jest taka, że większość z nas jednak myśli o tym, co inni ludzie pomyślą.
No, chcielibyśmy.
No to to może być problem, no bo no i a nawet pomyślałam o tym, że powiedzmy jak zapraszacie do siebie przyjaciół i to nie są osoby mówiące po niemiecku i wy chcecie utrzymywać y, rozmowę z tymi przyjaciółmi, ale jednocześnie dziewczynki są obok, to tutaj gdzieś się zaczyna ta konsekwencja zaburzać, tak?
Mhm.
Bo ta mama zaczyna mówić po polsku wtedy.
Tak, tak, tak. Konsekwencja to jest w ogóle osobny temat, tak? Teraz jeszcze um, chciałabym nawiązać do tego do skrępowania. Oczywiście różne relacje z różnymi ludźmi budujemy i są osoby też w moim kręgu y, takie, które wiedzą, że ja y, stosuję dwujęzyczność zamierzoną i przy których ja się nie krępuję mówić do dzieci po niemiecku i spotykam się ze znajomymi czy z rodziną i ja mówię do dzieci po niemiecku. Ale są takie osoby, przy których ja po prostu nie będę mówiła do dzieci po niemiecku, ponieważ nie znamy się na tyle dobrze, albo może one w ogóle nie wiedzą, że ja takie coś stosuję i nie chcę wprowadzać tego tematu, nie chcę właśnie jakiejś takiej ala sensacji wprowadzać, więc wtedy ja przeskakuję z dziećmi na, na język polski, tak samo na placu zabaw, u lekarza. Ja nie jestem niestety wolna od tych obaw, co inni pomyślą.
Okej.
Nie jestem też osobą, która lubi na siebie ściągać zbyt dużą uwagę i w takich sytuacjach publicznych niestety przeskakuję na polski. No. Staram się, żeby takich sytuacji było jak najmniej, ale no, przecież one się wydarzają, jak, tak jak normalne życie się wydarza i wtedy, wtedy ja nie, nie cisnę tego niemieckiego.
Okej.
Nie dałabym rady.
Yy, Okej, i czyli powiedziałyśmy o tych y, dwóch wyzwaniach. Czy są jeszcze jakieś takie ważne wyzwania?
Są. <laughs> To jeszcze nie koniec tej listy. Ważną rzeczą jest bardzo, jedną właściwie z najważniejszych, jak już zaczniemy, jak już stwierdzimy, że okej, rodzinnie damy radę, w publicznie damy radę, to teraz kolejne wyzwanie jest konsekwencja. Musimy być konsekwentni.
Mhm.
Nie może być tak, że o Jezu, dzisiaj to się źle czuję, boli mnie głowa, dobra, to sobie odpuszczę, po, pogadamy po polsku, tak? Albo nie, dzisiaj to mi się nie chce, bo coś tam, to też po polsku.
Mhm.
No musimy być konsekwentni. Jak już postanowiliśmy, to musimy ten język po prostu realizować cały czas z dzieckiem, żeby to dziecko widziało, że jest to język komunikacji, a nie, że można sobie przeskoczyć na inny język.
Mhm.
Jeżeli dziecko uzna, że to jest język, z którym komunikuje się z tym rodzicem, to dziecko będzie się tym językiem komunikowało.
Mhm.
Jeżeli nie uzna, bo będzie widziało, że raz może, ale właściwie to nie musi, no to no, nie powiem, że jest to niemożliwe, bo dziecko oczywiście język chłonie, dziecko się będzie uczyło tego języka, ale może zrezygnować z komunikacji w tym języku.
Mhm.
Czyli będzie rozumiało, ale nie będzie chciało się komunikować.
Okej. Mhm. A teraz mi przysz- przyszło takie pytanie, ja bym miała takie pytanie pewnie, na, y, gdybym miała wprowadzać taką dwujęzyczność zamierzoną. Co w takiej sytuacji, ja wiem, że to Ciebie nie dotyczy, bo mówisz świetnie po niemiecku, ale jeżeli ten rodzic czuje, że no to nie jest jego język ojczysty i on nie jest taki idealny w tym języku, może popełniać błędy, no bo nie jest native'em. Czy to jest jakiś problem?
Mhm. Mm, tak i nie. To znaczy, ja mówię bardzo dobrze, ale też nie jestem native'em i, i nigdy nie będę. Uczyłam się tego języka jako osoba dorosła yy, i pewne rzeczy się nie przeskoczy. Yy, to jest kolejne wyzwanie. W ogóle to już Marta poszła się jakby da- dalej, bo jest to kolejne wyzwanie yy, i chciałam też o to zahaczyć. Bardzo często jest tak, że w takich sytuacjach z dziećmi nie będziemy znali jakiegoś słowa bo, albo jakiegoś wyrażenia, albo nie będziemy wiedzieli, jak coś dziecku wytłumaczyć. Dlaczego tak jest? Nawet abstrahując od naszego poziomu językowego, możemy mieć świetny poziom językowy, językowy, możemy pracować w tym języku, ale pojawia się dziecko i pojawiają się po prostu nowe tematy. Musimy znać wszystkie urządzenia na placu zabaw, musimy wiedzieć, jak jest zasypka, pieluszka, wszystkie te słowa dziecięce, jak jest czarodziejska różdżka z bajki, takie słowa, które się pojawiają w bajkach i w życiu codziennym dziecka.
No właśnie.
I to są takie rzeczy, które my znamy w swoim języku, bo jako dzieci wchłonęliśmy to, te słowa, natomiast jako osoby dorosłe uczące się języka obcego nie uczymy się takich słów. My się uczymy y, słów z życia codziennego, ale bardziej na rynek pracy i z życia dorosłych, a nie z życia dzieci.
No właśnie, tak.
I jest to bardzo duże wyzwanie. No ja to robię tak, że ja po prostu cały czas się douczam. To nie jest tak, że ja mam jakąś pulę i ta pula jest zamknięta i czuję się w niej świetnie. Cały czas pojawiają się nowe tematy, dzieci rosną, więc pojawiają się nowe zabawki, pojawiają się nowe gry, Pojawiają się nowe sytuacje komunikacyjne,
Czyli jednocześnie realizujesz ideę ustawicznego kształcenia u siebie, czyli dzięki dwujęzyczności zamierzonej rodzice do końca życia uczą się, można powiedzieć.
ustawicznego do śmierci. <laughs> Nie, trochę nie mają wyjścia.
Nie mają wyjścia.
I jest to akurat, uważam, że duża zaleta dwujęzyczności zamierzonej, bo nie możemy osiąść na laurach w języku.
Świetne.
Musimy cały czas się dokształcać i faktycznie ja cały czas to robię.
Super. A przy okazji robi to twój partner, bo on cały czas słucha języka, prawda?
Yy,
Więc super.
cały czas. On się też dokształca z, z rzeczy typu, jak jest na przykład bączek taki dla dzieci, taka zabawka z zabawek, z gier.
A jak jest po niemiecku? Bo to pewnie będzie fajny wyraz.
A akurat nie jakiś taki super Kreisel.
A, szkoda, bo potrafią być fajniejsze po niemiecku.
No, no. Szkoda, nie? Potrafią być, potrafią, ale musimy się nauczyć, jak jest na przykład plansza, jak są pionki, jak są gry, jak są puzzle, a jak układać puzzle.
Mhm.
Wszystkie tego typu rzeczy, których może się nie uczyliśmy yy, jako dorośli dla siebie.
Pewnie, prawie na pewno się nie uczyliśmy, nie?
Pra-, prawie nawet sytuacje u lekarza i tak dalej, i tak dalej.
No bo...
I to jest, jeśli chodzi o ograniczenia językowe, to jest to jedno z ograniczeń, czyli nasze ograniczenie, jeśli chodzi o słownictwo, a drugie ograniczenie językowe to jest takie, że my z tym dzieckiem zazwyczaj jesteśmy ciągle w tych samych sytuacjach. Czyli jesteśmy odbierając z przedszkola, idziemy do domu, w domu jemy obiadek, kąpiemy się, bawimy, idziemy do babci, wracamy do babci. Te sytuacje się powtarzają w kółko te same. I to słownictwo.
Ale jednak to jest duża gama sytuacji takiej.
Jest to duża gama i oczywiście dla osoby, która by była osobą dorosłą, zaczynała się uczyć tego języka, dla niej to by byłby ogrom informacji. Ale mimo wszystko, jeżeli dzieci, dziecko idzie do przedszkola, tam ma gry, zabawy, jakieś tam zabawy edukacyjne, plastyczne, to tam ono wchł- nie wchłania, ono wchłania w swoim języku wszystko, e, wszystkie te słowa, a nie w języku tym drugim.
Mhm.
I ciężko jest zrealizować w domu całe to słownictwo, całą gamę słownictwa, które, ym, którego uczy się dziecko, no native powiedzmy, czyli w moim przypadku y, dziecko niemieckie mieszkające w Niemczech. I to jest wyzwanie dla rodzica, żeby sztucznie w pewnym sensie kreować takie sytuacje, które poszerzają słownictwo.
No jasne. Mhm.
Czyli na przykład idziemy sobie do lasu, to możemy po prostu pójść do lasu, pospacerować, haha, jak jest fajnie, ale możemy się przygotować do tego wyjścia do lasu, nauczyć się, jak są żołędzie, jak są dęby, jak są klony sosny, jak jest mech i trochę inicjować rozmowę i trochę tak jakby na siłę, oczywiście w zabawie, w taki przyjemny sposób, ale wprowadzać to słownictwo, żeby dziecko się też tego uczyło, bo inaczej w domu nie powiemy mu, wiesz, teraz się pouczymy o tym, jakie są drzewa w lesie.
Mhm. Czyli zanim wychodzimy do lasu, to mamusia musi odrobić zadanie domowe, uczymy się, jak są szyszki, sosny i inne.
<laughs> Mama, mama droga zadanie domowe. Tak. Uczymy się. A jeżeli nie, nie tym razem, to następnym razem wracasz z tego lasu i ty sobie myślisz, ja nie wiedziałem, jak jest to, to, to i sprawdzasz w słowniku i już następnym razem wiesz.
Mhm. Mhm.
I mówisz, zobacz, tam biegnie wiewiórka, a tutaj leci ptaszek.
Mhm. A dopóki nie wiesz, to w ogóle nie poruszasz tematu wiewiórek, czy po prostu jednak przechodzisz na polski? Nie no, bo myślę, że...
Nie, nie, nie. Ja się staram nie przechodzić na polski. Ja y, zazwyczaj robię tak, jeżeli jest sytuacja, że dziecko mnie pyta o coś i ja nie wiem, nagle jest, to ja mówię, że nie pamiętam i bardzo szybko sprawdzam w słowniku w komórce.
No, no tak.
Bardzo szybko sprawdzam i wtedy od razu mówię to słowo i powtarzamy i jest kilka zdań związanych z tym słowem. A zobacz, ten ptaszek to się nazywa na przykład kos. Tak?
Czyli jednak te komórki, to bez nich to <laughs> Słowniki w komórkach.
<laughs> Także słowniki w komórkach.
Co by nie mówić o komórkach złego, to jednak w takich sytuacjach ratują.
No pomagają, no ratują, ratują, tak?
Jasne.
Bo, bo nie ma silnych, nie znam wszystkich nazw ptaków po niemiecku, więc szybko muszę sprawdzić, tak jak i po polsku nie znam, ale wiadomo, że znam więcej.
No pewnie.
Więc to są takie wyzwania typowo językowe i na to się rodzic musi nastawić. Tak jak już wspomniałyśmy, jest to duży plus, bo jest to związane z samorozwojem i to jest bardzo, bardzo dobre.
Całej rodziny. <laughs> Samo rozmawiając, może nawet sąsiadów, jak podsłuchują.
Całej rodzinie. No, może, nie wiadomo, ktoś jeszcze na pewno skorzysta, nie mówię.
Nie wiadomo, kto jeszcze korzysta. Tak, a myślę sobie, że na przykład jak się dziecku pomyli i zacznie mówić w tym języku do innego dziecka, to jeszcze może się inne dziecko zacznie uczyć. Nigdy nie wiadomo. <laughs>
Nigdy nie wiadomo. Ja czasami na przykład mam takie, tak się zastanawiam, wprowadzam, załóżmy, już zostańmy przy tym kosie, przy tym ptaku. Jest ten kos, przyleciał ten kos, ja pokazuję do córki, o jest kos i sobie czasami myślę, że on będzie wiedział, jak jest kos po niemiecku, ale nie będzie wiedział, jak jest po polsku.
A no właśnie.
I tego się też nie uniknie, że oczywiście pewna baza tego słownictwa jest wspólna dla obu języków, ale w zależności od tego, jakie aktywności dziecko ma z mamą, jakie ma z tatą, no to takiego słownictwa może nabyć.
Mhm. No wtedy powinien wkroczyć tatuś i powiedział, mama ci pokazywała właśnie takiego i takiego ptaszka, tak?
No, w idealnym świecie, tak, ale też właściwie tak naprawdę to nie, bo to by znaczyło, że w pewnym sensie tłumaczymy, a my staramy się nie tłumaczyć, tak?
No tak. Mhm.
To o tym będzie też dodatkowy podcast, jak wprowadzać tę dwujęzyczność zamierzoną i co robić właśnie, żeby, albo może inaczej, czego nie robić podczas dwujęzyczności zamierzonej.
Mhm.
I jedną z takich rzeczy jest właśnie tłumaczenie dziecku słowo, język na język.
A to chyba jest ważne, musimy o tym rzeczywiście zrobić odcinek, bo to na pewno jest ważne, czego nie popełniać, jaki, jakich błędów nie popełniać i czego nie robić, żeby to się nie stała, bo chyba tak jak to rozumiem, to ma być jednak na jakimś takim poziomie nieświadomym dla dziecka, prawda?
Absolutnie, to ma być tak jak native, tak? Dziecko nie ma sobie tłumaczyć jednego zakresu znaczeniowego danego słowa dru- zakresem znaczeniowym tego słowa w innym języku, bo te zakresy się, często się nie pokrywają.
Drugiego. Mhm.
One mają na przykład jakiś wspólny trzon, ale mają jeszcze jakieś swoje obszary, które się nie pokrywają i nie możemy tłumaczyć jednego.
Mhm. Tak. Tylko ono ma przypisywać danemu obiektowi taki termin, jakby, tak?
Taki termin. I w tym języku taki termin i, i jakby potem to słowo może się na przykład pojawić w jakichś zwrotach, które są nieprzetłumaczalne już na język jego, no powiedzmy pierwszy, tak?
Taki... Y... Mhm.
Więc absolutnie nie tłumaczymy, ale to, to na pewno będzie rozwinięte w jakimś innym podcaście jeszcze.
Mhm. Czy to już jest koniec problemów związanych, czy jeszcze nie, <laughs> z dwujęzycznością?
Jest to powiedzmy koniec takich wyzwań dla rodziców, znaczy koniec. Jest to oczywiście lista moja, są to sytuacje i takie wyzwania, które ja zauważyłam u siebie, w naszej rodzinie albo po przemyśleniach różnych, natomiast oczywiście każda rodzina może mieć, to nie jest lista zamknięta, każdy może dołożyć swój problem do tej <laughs> listy.
Jasne. A czy wy staracie się w ogóle dziewczynki jakoś eksponować na jakiś kontakt z Niemcami, native'ami, czy jak to wygląda? Czy
O, no widzisz właśnie. I to jest kolejny punkt do wyzwań.
Mhm.
Tak, yy, tak staramy się. I to jest bardzo ważne.
Mhm.
Yy, I to był od początku dla mnie bardzo ważny punkt w prowadzeniu tej dwujęzyczności zamierzonej, ponieważ no, ja nie jestem native'em. Yy, I ja też nie chciałam, żeby być jedynym źródłem języka niemieckiego dla dzieci.
Mhm.
Dzieci muszą mieć różne źródła, żeby móc porównywać akcenty.
Mhm.
Każdy jednak inaczej mówi. Do mowy czyjejś można się przyzwyczaić. Osoby dorosłe, które uczą się języków, pewnie też mają takie doświadczenia, że poznały jakiegoś obcokrajowca w danym języku i z nim nauczyły się komunikować, bo rozumieją jego akcent, rozumieją, jak on wymawia pewne słowa, a potem przychodzi nowa osoba, zaczyna mówić w tym samym języku, ale nie rozumie się tego języka.
Mhm. I od początku. Mhm.
Więc dziecko musi być wystawione na wiele sposobów mówienia w danym języku. To nie może być tylko...
Tu z pomocą przychodzi nam lokalizacja, bo w Szczecinie <laughs> teoretycznie powinno być wie- <clears throat>
Bardzo, bardzo, bardzo. No my mamy to szczęście, bo mieszkamy, ja, ja mieszkam w Szczecinie, przy granicy, mówię po niemiecku, piętnaście kilometrów i już wchodzimy w niemiecki świat.
Na rowerki, tak. Jedziemy rowerkiem, jesteśmy w Niemczech, tak?
E, więc
Jedziemy sobie na wyprawę, y, popołudniową wyprawę rowerową i jesteśmy w Niemczech.
popołudniową, no właśnie, nawet nie całodzienną. Jesteśmy w Niemczech i możemy się wystawić na, na ten język niemiecki. E, natomiast jeżeli no, ktoś nie ma takiej możliwości, to dobrze by było, żeby się łapał wszelkich możliwych sposobów na wystawienia tego dziecka wszelkich Niemców, Francuzów, Hiszpanów, generalnie obcokrajowcy bardzo welcome.
Niemców. <laughs> Wszelkich możliwych Niemców. Mhm. Mhm.
I ja też bardzo się starałam, żeby moje dziewczyny miały kontakt z żywym językiem. Na szczęście teraz mają, to się udało przez znajomych Niemców.
Mhm.
I ja też widzę, ile to im daje. To jest, to jest coś niesamowitego.
Mhm.
Po jednym popołudniu spędzonym z nimi, kiedy one widzą, że język niemiecki jest po prostu językiem komunikacji i to nie jest tylko, że mama sobie mówi w tym języku, tylko że po prostu inni ludzie też mówią w tym języku i nie potrafią mówić w naszym języku, w naszym, w sensie polskim, to im od razu daje wręcz skokowe, taki wielki skok do przodu.
Tak. Mhm.
Od razu się przestawiają, od razu mów, zaczynają mówić więcej w tym języku, lepiej, zaczynają składać zdania.
Mhm.
Każdy, ja widzę bardzo duży progres po każdym spotkaniu. I choćbym nie wiem, ile ja mówiła, dziewczyny mają czytane bajki, dziewczyny mają e, w sensie książeczki, e, jak oglądają bajki, oglądają tylko po niemiecku i też czerpią z tego słowa, ale kontakt z żywym językiem i z Niemcami, który wymusza na nich jakąkolwiek reakcję w tym języku, jest nie do przecenienia.
Super. Mhm. Tu jest jeszcze większa motywacja, bo one wiedzą, że inaczej nie zostaną zrozumiane, nie?
Tak, one wiedzą, że po polsku nie przejdzie, że muszą, muszą jakkolwiek powiedzieć.
Że jakby nie, nie da rady. A, mhm. A też rodzic nie przetłumaczy, nie pomoże. W sensie ma być... Yy...
No i nie byłam jeszcze w takiej sytuacji, żeby na przykład córka tam nie dała rady i przyszła do mnie, żebym ja pomogła. Po prostu słyszy, tak, stara się radzić, widzi, słyszy, że jest rozmowa tylko i wyłącznie po niemiecku i ona się dopasowuje do sytuacji.
Próbuję sobie radzić. Mhm.
Jeszcze jest na tyle mała, że jeszcze nie podważa tego, nie?
Okej.
Że <laughs> jeszcze, jeszcze stara się dostosować do tego, jaka jest sytuacja wśród dorosłych.
Mhm. Fajnie.
Tak, więc chyba tym, tym Twoim pytaniem to Ty, Marta, zamknęłaś tę listę <laughs> tych wyzwań.
Ty, ty, tych wyzwań, czyli to, to już koniec złych wiadomości.
To już jest koniec wiadomości. Generalnie dwujęzyczność zamierzona jest super, żebyście się nie, nie, nie przestraszyli.
Tak, znaczy tak o nich mówimy, ale to nie są żadne złe wiadomości, bo każde wyzwanie jest dla nas szansą do rozwoju, wiadomo, tak? Jakby to...
Tak, natomiast wszystkie, to, co chcemy zrobić dobrego, ambitnego, fajnego, no zawsze się wiąże z jakimiś trudnościami i myślę, że coś, co ma dużą wartość, ma też jakąś, jest trudniejsze do zrealizowania, ale to nie jest...
No to tak, to chyba jasne. Okej, to tak z Twojego punktu widzenia, jak wprowadzasz dwujęzyczność, takie są wyzwania, a wiadomo o jakichś takich, powiedzmy, naukowych, nie wiem, zbadanych e, obszarach, które, które mówią o tym, że to jest jakaś kontrowersyjna metoda, te, że, że to ma jakieś, nie wiem, konsekwencje, które może nie są takie pozytywne dla dzieci.
Yy, nie, wręcz przeciwnie.
Mhm.
Yy, na obecny stan wiedzy i rozwoju nauki yy, stanowisko jest przyjęte takie, że dwujęzyczność zamierzona, ale też i niezamierzona nie powoduje opóźnienia rozwoju mowy.
Aha, bo rozumiem, że takie są, przy, były przypuszczenia, tak, że może...
Yy, tak, takie są, takie były przypuszczenia, no właśnie, to już tak domyślnie założyłam. Jest takie przekonanie, czy taki mit, że dzieci, które są wychowywane dwujęzycznie, zaczynają mówić później.
A jak było u Ciebie?
Mm. <laughs> No właśnie, u mnie jest tak, że moja starsza córka faktycznie zaczęła mówić późno. Natomiast yy, ja mogę to powiedzieć ze swoich obserwacji i to też potwierdzają badania, że jeżeli dziecko mm, zaczyna mówić późno, to, to nie ma znaczenia, czy ono jest dwujęzyczne, czy ono jest jednojęzyczne. Jeżeli ono jest w rozwoju tak ustawione, to ono i tak zacznie mówić późno. Dwujęzyczność zamierzona nie opóźnia.
Mhm.
Mówi się o tym, że dziecko wychowywane dwujęzycznie może zacząć mówić troszkę później, ale to przesunięcie w stosunku do dzieci jednojęzycznych jest małe i ono się mieści w normie rozwojowej.
Aha, okej.
I to opóźnienie też wynika z tego, że co prawda według badań dziecko w dwóch językach, w danym języku ma mniejszy zasób słów niż dziecko jednojęzyczne, ale jak połączyć pulę z dwóch języków, to w sumie ma dużo większy zasób słów.
Mhm. Mhm.
I ono z tymi słowami musi sobie poradzić. To jest dużo większa baza danych i ono musi sobie tę bazę danych poukładać i to nie jest takie proste, to zajmuje trochę więcej czasu.
Więcej czasu,
Więc to dziecko może mieć lekką obsuwę w rozwoju mowy, ale to nie jest żadne zagrożenie, to nie jest opóźnienie rozwoju mowy jakieś patologiczne.
którym można się niepokoić.
Absolutnie nie. To jest, to mówię, to może być lekkie przesunięcie, ale trzeba to podkreślić, to jest dalej w ramach, yy, mieści się w normie rozwojowej i tym nie ma się co martwić.
Mhm. Okej.
Kolejną rzeczą, którą mogą się rodzice martwić albo być, albo być niepewni, to jest tak zwany code mixing, czyli że dziecko na początku miesza kompletnie języki. Jest to też normalne zjawisko i tak, tak, to jest bardzo śmieszne.
I śmieszne chyba, nie? Do posłuchania tak. <laughs>
Na przykład y, Moje córki chodzą do przedszkola, w którym jest realizowany też język angielski i yy, na przykład któregoś razu córka powiedziała, że na różową sukienkę powiedziała, że jest pinkowa, <laughs> że to jest kolor, kolor pinkowy.
Mhm.
Przy czym bierze angielskie słowo, dodaje końcówkę fleksyjną, tak, polską i, i tak tworzy słowa i czasami tak faktycznie miesza.
Mhm. Sobie polską końcówkę. Mhm.
Bierze niemiecki, polski czasownik i dodaje niemiecką końcówkę czasownika.
Mhm.
Nie jest tego dużo, ale trochę takie rzeczy się zdarzyło i to jest faktycznie śmieszne. Albo widać, że robi kalki językowe czasami.
Mhm.
No i też faktycznie miesza. Kompletnie miesza te języki. W jednym zdaniu wprowadza polskie słowo, niemieckie słowo, znowu polskie, jaki tam przyjdzie do głowy, co jest pierwsze. Pierwsze i to jest normalne, to się z jakimś czasem, czasem samo normalizuje, dziecko zaczyna samo widzieć, że to są dwa różne języki i ono sobie te języki rozdziela i tutaj w ogóle nie, e, nie powinni się rodzice tym przejmować.
Mhm. Mhm.
To się
Czyli to jest też naturalny etap przechodzenia przez tę dwujęzyczność i może stanowić źródło e, dodatkowej radości w rodzinie, <laughs> ponieważ to są <laughs> zabawne sytuacje.
absolutnie naturalne, absolutnie naturalne. <laughs> Dodatkowych, dodatkowych zabawnych sytuacji.
Czyli też w sumie na plus tak naprawdę ten code mixing, można powiedzieć.
Na plus albo, albo po prostu no, na plus w sensie śmiesznych sytuacji, ale nie jest to w żaden sposób zagrożenie.
Mhm.
Jest to po prostu pewien etap rozwoju i jest to oczywiście normalne.
Mhm.
Dziecko y, szybciej powie to słowo, które jest mu powiedzieć łatwiej, które mu pierwsze przyjdzie do głowy i ono je po prostu wrzuca w ciąg komunikacyjny, tak?
Mhm.
Na początku się nie zastanawia, nie rozdziela tych języków.
No jasne. Mhm. Tak, bo no celem nadrzędnym jest komunikacja zawsze dla dzie- dla każdego, nie?
Tak, tak, dla każdego.
Dla dziecka.
Mhm.
Okej, e, no to tak, wiemy na pewno, no bo to, to chyba jest oczywiste, że taką korzyścią dwujęzyczności zamierzonej jest po prostu to, że dziecko będzie znało super drugi język, ale to na pewno nie jest jedyna korzyść.
Nie, to nie jest jedyna korzyść i ym, to też warto podkreślić, dlaczego dobrze jest wprowadzać tę dwujęzyczność zamierzoną.
Mhm.
Badania pokazują, że dzieci, które mają wprowadza-, które mówią w dwóch językach od małego, to nie musi być przecież dwujęzyczność zamierzona, mają większość, większą plastyczność mózgu, yy, mają większą zdolność koncentracji yy, i lepsze zdolności poznawcze.
Mhm. Mhm.
Między innymi. Także to się przekłada też na różne później inne dziedziny życia i na różne obszary wiedzy, które muszą yy, przyjąć.
I to ja nawet pamiętam ze swoich studiów, yy, że sobie już wtedy, a to było jednak parę lat temu te studia, już wtedy były bardzo wiarygodne badania na ten temat, że wiadomo o tym, że dzieci, które są dwujęzyczne, wychowywane w dwujęzyczności, one jednak dużo szybciej się uczą kolejnych języków.
Oprócz
Dokładanie tych kolejnych kodów do tego, powiedzmy, yy, tych dwóch wiodących już jest dużo prostsze.
dużo prostsze i to jest, to też właśnie wynika z badań, że dzieci nabywają po prostu dużo większą wiedzę metajęzykową, nawet jeżeli jest to wiedza taka nieuświadomiona, ale one potrafią analizować znowu podświadomie te systemy językowe, ten język jako system po prostu i one Każdy kolejny język dużo łatwiej sobie dołożą jako kolejną cegiełkę, więc będą miały w przyszłości ułatwione zadanie, jeżeli będą chciały zostać poliglotami.
Mhm. Mhm. Super. Zrobimy, a, a prawdopodobnie będą, zrobimy taki update za dziesięć lat. Iloma językami mówią już córeczki Natalii.
<laughs> Ojej.
<laughs> Może się okaże, że już...
<laughs> Ale ja nie mam ambicji na, na dziesięć.
Ale ty nie musisz mieć, może one mają, może one mają i może się okaże, że za dziesięć lat na przykład yy, co rok to język, bo tak, bo tak im się spodoba.
<laughs> Ja nie muszę. Może no. Co rok to język.
Kto wie?
Kto wie, jakby nie ma y, granic w górę.
Nie ma.
<laughs>
E, czy jeszcze jakiś efekt pozytywny, czy to na tym możemy? No na pewno plastyczność mózgu, na pewno łatwiej, łatwość.
No, tak jak powiedziałam, zdolności kognitywne, wiedza językowa, zdolność koncentracji.
Mhm. O długoterminowych powiemy za dziesięć lat. <laughs> O długoterminowych z doświadczenia.
Z doświadczenia.
To wiemy z badań i wiemy z doświadczeń innych, innych rodzin, tak? Czy os- osób, które wprowadzają dwujęzyczność. Super, no to wygląda na to, że nic, tylko <laughs> wprowadzać dwujęzyczność zamierzoną.
Nic, tylko, tylko znowu do książek.
Do książek, do słowników, do, tak, do, do dwujęzyczności.
<laughs> Do książek.
No i powodzenia chyba, tyle możemy powiedzieć. Natalia poleca.
Natalia poleca, poleca i stosuje.
Ja się podpisuję, także y, może podzielcie się, jeżeli wprowadzacie swoim dzieciom dwujęzyczność zamierzoną albo zamierzacie ją wprowadzić, może podzielcie się z nami swoimi obserwacjami i swoimi pytaniami. Z pytaniami, tak, czekamy na pytania, y, śledźcie nas na naszych mediach społecznościowych, zaglądajcie na naszą platformę, tam jest dużo nowości i aktualności.
I pytaniami.
To na pewno nie jest ostatni temat z obszaru dwujęzyczności, prawda?
Myślę, że nie, tam
Nie, bo tam będzie więcej. Także na pewno jeszcze się... Y, Oj tak, czyli jeszcze na pewno nieraz usłyszycie o dwujęzyczności.
tam jest co robić w tym temacie.
A na dzisiaj to chyba tyle.
Myślę, że to tyle.
To dziękujemy i do zobaczenia.
Dzięki bardzo. Do zobaczenia.
Cześć!